No i drugi temat. Granice. Granica. Co z tymi granicami? Co się takiego wydarzyło? I dlaczego ta granica, ten temat granicy tak bardzo dzisiaj też wypływa? Ale też jak on wpływa? Albo też jak, jak bardzo może jesteśmy ugrzęźnięci w swoich osobistych historiach, w swoich osobistych życiach. Czy żyjąc w swoich osobistych życiach jesteśmy w stanie zobaczyć coś, co jest poza granicą twojego osobistego życia? No właśnie. Czy jestem, czy jesteśmy w stanie wyjść poza granicę swojego osobistego doświadczenia i zobaczyć, co jest poza tą granicą? Czy, czy w życiu, czy życie nieosobiste, ogólnie życie nasze musi mieć granice? Znaczy musi. Czy to spowoduje, że będziemy, że jesteśmy otwarci, że mamy po prostu horyzont, przestrzeń. Kiedy jest granica? Kiedy jesteśmy skupieni na sobie. Wtedy pilnujemy granic. Kiedy wychodzimy poza, okazuje się, że nie ma granic. Kiedy wychodzimy z głowy, z myślenia, z kontroli, z takiego sztywnego trzymania się, stereotypowego sposobu myślenia, nie ma szans, żebyśmy wypłynęli na szerokie wody. Ale na szerokie wody swojej własnej, swoich własnych możliwości. Eee, a dzięki temu, jak wypłyniemy, to będziemy mogli wszyscy płynąć w świecie, gdzie nie ma tych przysłowiowych granic, bo to jest kontrola. To jest kontrola, to jest ubezwłasnowolnienie, czego, czego ja nie, nie stosuję. Nie, niestety nie.